Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne wodniki. Miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zaglądamy więc w energię tego miesiąca i patrzymy, co będzie się wydarzać na ten czas dla zodiakalnego wodnika. Ale kochani, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Weź na tyle, na ile tutaj poczujesz, że być może już coś, coś takiego się dzieje w Twoim życiu, w Twojej przestrzeni. Może usłyszysz kilka zdań, które pozwolą Ci, jak ustawić się w dogodnej dla siebie energii, jak ominąć pewne przeszkody. Także pamiętajmy o tym, że jest to czytanie ogólne. Zobaczmy zatem, w jakiej będziecie energii, co odeszło do przeszłości, przez co będziecie musieli przebrnąć, to, co idzie z otoczenia, wasze lęki, obawy. Tarot anielski i dopowiemy sobie jeszcze magicznymi syrenami i delfinami. Być może tutaj afirmacja, myśl przewodnia, która będzie dla Was tutaj przydatna. Zobaczmy, w jakiej energii będą zodiakalne wodniki na czas października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Karty, proszę, pokażcie mi, w jakiej energii są już zodiakalne wodniki. Kochani, karta Księżyca, Archanioł Haniel. Być może tutaj będziecie się mierzyć z odrzuceniem lęków, które nie pozwalają Wam pójść naprzód. Z tego, co pamiętam, Wy wodniki od dłuższego czasu właśnie borykacie się z jakimiś trudnościami, przeciwnościami. Być może coś powoduje, że nie możecie ruszyć z czymś naprzód. To są też sprawy dziejące się za sceną. Tutaj w tej karcie są ukryci wrogowie, niejasne sprawy. Ten księżyc, on może Wam przesłaniać spojrzenie takie rzeczywiste, logiczne i tutaj możecie odnosić wrażenie, no, że jednak Nie jest to tak, jak powinno być w tym waszym życiu na ten obecny czas. Tu zdecydowanie trzeba będzie odrzucić te lęki, prawda? I tutaj być może pójść za głosem swojej intuicji. Być może będziecie odbierać jakieś znaki, mieć jakieś, wyłapywać jakieś, jakieś spostrzeżenia. Tu trzeba będzie zwrócić na to uwagę. Ale zapewne karta Księżyca coś na ten czas będzie zaciemniać. To tutaj mm, będziecie patrzeć przez właśnie pryzmat Księżyca. Tak jak powiedziałam, ktoś może pokazywać swoje dwie twarze, prawda? Tutaj sprawy będą toczyć się za kurtyną, o których możecie nie wiedzieć. Ale pamiętajcie, że to czytanie jest czytanie ogólnym. Nie z każdym będzie tutaj rezonować. Co będzie do pokonania? Czy tutaj ta karta, która położy się, czy ona Was wzmocni, czy osłabi? Zobaczmy zatem. Dwójka wody. Kochani, tutaj chodzi zdecydowanie o emocje, o uczucia, o relacje. Tutaj trzeba będzie przebaczyć, aby być bliżej czy jakiejś relacji, jeżeli jesteś w związku i coś ci tutaj partnerskim i coś ci tutaj utrudnia, prawda? Ten księżyc nie daje ci pewnej jasności spojrzenia, to tutaj wydaje mi się, że trzeba będzie też i przebaczyć, przebaczyć sobie, przebaczyć innym, aby zbliżyć się do siebie. Tutaj, aby uzyskać tą dobrą komunikację w dwójce wody, czy to na polu zawodowym, czy właśnie w relacjach z innymi, czy w kontaktach rodzinnych, to tutaj wydaje mi się, że jeżeli zobaczymy, jakie położą się dalsze karty, że tutaj tak jakbyście oczekiwali na rozwiązanie konfliktu, czy to właśnie na płaszczyźnie zawodowej, w relacjach z innymi, czy w rodzinie. Tutaj będzie potrzeba wyjaśnienia, zobaczenia spraw rzeczywiście takie, jakie, jakie powinny być, aby nie patrzeć właśnie przez pryzmat księżyca. Ale zobaczmy, jak tutaj właśnie będziecie szli te, te Ta wasza podświadomość, prawda, tutaj być może nie, nie, nieświadomie, jak, jak będziecie się zachowywać podczas tego miesiąca. Rycerz ognia. Jest to energia pasjonata, żądnego przygód, pewnego siebie, ale też i niespokojnego. Być może będą zadziewać się w tym czasie jakieś niespodziewane wydarzenia, mogą pojawiać się wyjazdy, podróże. I tutaj trzeba będzie niezwłocznie poświęcić uwagę. Jeżeli chcecie przebrnąć przez energię dwójki wody, dojść do jakiegoś porozumienia, prawda, to tutaj trzeba będzie rozważyć dokładnie wszystkie kwestie i tutaj czas będzie podstawą w, w działaniu. Tutaj nie trzeba się ociągać, tu trzeba będzie powziąć sprawy w swoje ręce i aby to nie był słomiany zapał w waszych działaniach w tym czasie. Nie ociągać się, że tylko y, mówicie na przykład, że mam dużo do zrobienia, a po chwili y, jednak zostawiacie to na bok, bo, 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 bo tutaj jednak no, nie czujecie tego zapału, ale tutaj trzeba będzie um, no, poświęcić uwagę jakiemuś wydarzeniu, które w tym księżycu, prawda, e, pozwolą, poprzez odrzucenie lęków, pozwolą Wam pójść naprzód. To już sami będziecie wiedzieli, czego to bardziej dotyczy, czy sfery zawodowej, czy relacji partnerskich, czy właśnie jeśli chodzi tutaj o kontakty rodzinne. Ale zobaczmy, co macie w głowie, ta wasza przestrzeń mentalna, te zakamarki waszego umysłu, co tam macie w głowie, jakie myśli. Dziesiątka powietrza. Kochani, czyli dziesiątka mieczy, jesteście już zmęczeni jakąś sytuacją, zdecydowanie, i oczekujecie na zmiany. Powiedziałabym, że wasze myślenie jest już tak wydrenowane, wasz, wasz umysł, że macie serdecznie tego dosyć i oczekujecie tutaj właśnie, aby te sprawy, które powodują u Was tą dziesiątkę powietrza, że jesteście zmęczeni, że nie widzicie już tutaj sensu w, do podejmowania dalszych działań, że nie widzicie tej przyszłości, tak tutaj wydaje mi się, że to jest karta bramy, dziesiątka powietrza. Tutaj przechodzi się już w, inną rzeczywistość, kończy się z, z uciążliwymi myślami i przede wszystkim trzeba odejść od negatywnego myślenia, to, co destrukcyjnie wpływa na Was. Podejmij się zmian i oczekuj, że sprawy ulegną polepszeniu. Być może tutaj ta karta też mówi o wyjście z nałogu, jeżeli masz jakieś, jakieś nałogi, nie radzisz sobie tutaj z nimi, to poprzez tego rycerza ognia, jeżeli niezwłocznie poświęcisz uwagę, prawda, temu, co, co cię zniewala, tutaj coś, co nie pozwala pójść naprzód, to zdecydowanie dojdziesz do porozumienia sam ze sobą, a przede wszystkim też tutaj, no, w, z, jeśli chodzi o relacje z innymi, o dobre układy, być może jeśli chodzi o pole zawodowe, o y, korzystne, intratne podpisanie tutaj umowy, też coś takiego może być. Przede wszystkim chodzi tutaj o wyjście z konfliktu. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości, co odeszło do przeszłości, a co jeszcze może mieć wpływ w tym czasie na Wasze działania. Dziesiątka wody. Czyli, kochani, to jest takie, wydaje mi się, że tutaj być może nie jesteście usatysfakcjonowani z życia rodzinnego, jeśli chodzi o zodiakalne wodniki. Um, tutaj nie do końca Wasze potrzeby emocjonalne i materialne są spełnione na polu tutaj rodziny. Tutaj wydaje mi się, że tak jakbyście potrzebowali wspierać się wzajemnie, prawda? To, to gdzieś, gdzieś to odeszło do, do przeszłości, to, to wsparcie, wspieranie się w rodzinie, gdzie ta dwójka wody, ona też tutaj właśnie na tym księżycu się położyła i chodzi tutaj o kontakty, o współpracę, o tą miłość rodzinną, prawda? Dwójka wody o tym, o tym mówi, ale może też i w dziesiątce wody kielichów chodzi też o bardzo dobre układanie się z innymi, o utrzymanie dobrych relacji. I, i tutaj, tu w tym, w tym księżycu będziecie, wydaje mi się, um, odrzucać te lęki, prawda? I wykorzystywać jak gdyby więcej te wasze, tą waszą intuicję. Tutaj możecie właśnie mieć tą wzmożoną też, też intuicję. Także zapewne chodzi tutaj o emocje, o uczucia, o takie zreperowanie tych, tych relacji, naprawienie tych relacji i na tym będzie Wam tutaj najbardziej zależało w tym, w tym czasie. To, to niezwłocznie tutaj trzeba będzie poświęcić uwagę właśnie związkom partnerskim, rodzinie, właśnie jak, jak tutaj kształtują się Wasze relacje rodzinne. Ale zobaczmy, co w połowie miesiąca w niedalekiej przyszłości dla zodiakalnego wodnika. Trójka wody, kochani. To będzie jakieś świętowanie. To jest, wydaje mi się, że przyjdą, idą dobre, dobre chwile dla zodiakalnego wodnika. I tak jakby połowa miesiąca, czy od połowy zobaczymy, jakie będą dalsze karty, będzie jakieś zadowolenie, będzie jakieś świętowanie, być może, czy jeśli tutaj chodzi o pole zawodowe, to awans, to jest ukończenie planów, rozmów, to jest opijanie pewnej, pewnej sprawy. Być może tutaj coś może się wyklarować, albo po prostu no, to jest też w tej karcie wesele, narodziny nowej osoby, może też pojawić się nowy, nowy członek rodziny, prawda? I coś, coś takiego tutaj z tego powodu będziecie się cieszyć, będziecie się radować. Ale tu informacja jest taka, że w trójce wody, jeżeli chodzi o związki, o narodziny dziecka, to dla par takich, które jeszcze nie mają dzieci, nie mają potomka. To taka tutaj w, w informacja też, jeśli chodzi o partnerstwo, o relacje związkowe, ale ten czas jednak przyniesie, przyniesie Wam zadowolenie, tylko trzeba powziąć tutaj, nie czekać. Tak jak powiedziałam, czas będzie być może Was i ponaglał do podjęcia pewnych, pewnych działań, prawda, żeby zakończyć pewien etap, żeby to, co niekorzystne, odeszło, zakończyło się, prawda? I żeby tutaj sprawy uległy polepszeniu. Zobaczmy, jak Wy będziecie w ogóle odbierać całą tą energię tego miesiąca. Królowa Ziemi. Wy oczywiście tutaj e, będziecie, w, no powiedziałabym, rozsądnie podchodzić do tego i z takim e, ciepłem, czyli będziecie okazywać, wydaje mi się, tą czułość, czy to rodzinie, czy mm, osobom, z którymi będziecie chcieli współpracować. Wykażecie się takim rozsądnym podejściem do, do, do wyzwań, czy to właśnie na polu zawodowym, czy w relacjach partnerskich, czy tutaj w kontaktach z, z rodziną. Będziecie wyrozumiali i tutaj w sposób taki łagodny, rozsądny podejdziecie do pewnych swoich wyzwań. Królowa Ziemi jest to realistka, która no jednak kreuje tą swoją rzeczywistość i ona ma wokół siebie tutaj wszystko poukładane. Czyli tarot tutaj sugeruje, że powinniście tak e, posprzątać w tej swojej przestrzeni, na każdej płaszczyźnie waszego życia, aby być tą małą cesarzową, prawda? I tutaj poczuć się jak ta królowa ziemi, być kreatywną, być ciepłą, rozsądną i znaleźć czas dla osób, no, które są wokół, wokół ciebie, prawda, z którymi masz do czynienia. Ale zobaczmy, co tutaj idzie z otoczenia, na co nie będziecie mieli wpływu. Karta Sprawiedliwości, Archanioł Raguel. To wydaje mi się, że jeżeli będziecie uczciwi w pierwszej kolejności wobec siebie i wobec innych i będą podejmowane uczciwe i właściwe decyzje, to tutaj powiedziałabym, zakończycie pewne niesnaski, pewne spory, pewne zależności, które powodują właśnie w waszej przestrzeni mentalnej tą dziewiątkę powietrza i ten księżyc, że odbieracie, że jesteście w takiej energii tego księżyca, że gdzie sprawy dzieją się za, za sceną, za, za kurtyną, być może ukryci wrogowie, będziecie odczuwać takie, odnosić takie, takie wrażenie. Tak, trzeba tutaj, wydaje mi się, podejść jak ta królowa ziemi, rozsądnie, kreatywnie, prawda, do pewnych spraw urzędowych, sądowych. Tu być może będziecie musieli bronić swoich przekonań, stać właśnie, obstawać przy, przy, przy tych swoich przekonaniach i bronić tego, co dla Was jest słuszne. Także karta sprawiedliwości tutaj trzeba będzie spojrzeć, ile było dobrego, ile było złego wcześniej, to co właśnie powodowało, że to, to zmęczenie tych waszych myśli, to obciążenie, prawda? Czyli tutaj, aby zakończyć pewną trudną sytuację, która ciągnie się od dłuższego czasu, bo pamiętajmy, że karta Księżyca są to przypływy i odpływy, to jest też cykliczność, czyli coś, co no, w, miało wpływ wcześniej, w przeszłości, prawda? Tutaj pewne sprawy rodzinne, które tutaj no, nie satysfakcjonowały Was na tyle, tak jakbyście sobie tego tutaj życzyli. Zobaczmy Wasze lęki, obawy, nadzieje. Ósemka ziemi. Kochani, tutaj trzeba wykazać się cierpliwością. Ósemka ziemi to jest taka pieczołowitość, to jest taka staranność, to jest doglądanie, jeśli chodzi o nasze codzienne życie, to z taką precyzją, prawda, takie wykuwanie sobie tego e, szczęścia na, na co dzień poprzez takie bycie sumiennym, właśnie czy to na polu zawodowym, czy w relacjach z innymi. Ale to jest też, kochani, powiedziałabym, że właśnie jeżeli podejdziecie do pewnych waszych spraw w rycerzu ognia, pewnie siebie, prawda, i nie będziecie ociągać się, gdzie czas to podstawa, gdzie ósemka ziemi, ona też mówi, żeby coś wam nie umykało, prawda? To tutaj, jeżeli ogarniecie tą swoją przestrzeń, To, to zostanie docenione, prawda? Tutaj tarot już sugeruje, żebyście się nie lękali, nie obawiali, tylko wykazać się tą pieczołowitością, starannością, podejść, uporządkować, przede wszystkim uporządkować pewne swoje sprawy, na których Wam najbardziej zależy, prawda? To i, i z tym właśnie tutaj pójdziecie naprzód, ruszycie. Ale zobaczmy karta kluczowa, jak będziecie wychodzić z miesiąca października. Czwórka powietrza. Kochani, być może po tych wszystkich waszych tutaj działaniach, być może ten rycerz ognia, on tutaj właśnie um, to, że jednak ruszycie naprzód, że będziecie działać, to jednak tutaj możecie czuć się zmęczeni i wydaje mi się, że będziecie, będziecie chcieli dać sobie więcej czasu na zastanowienie się, zanim podejmiecie jakieś ważne dla Was decyzje. Tutaj, kochani, może będzie wskazana medytacja, wyciszenie się i, i tutaj przyjdą do Was odpowiedzi, jak rozwiązać te dalsze mm, trudności, prawda, te przeciwności, które ewentualnie jeszcze będą pojawiały się w tym czasie, w, w tej waszej e, przestrzeni, prawda, że ta energia, ona będzie tutaj powodowała, że żeby dać sobie właśnie więcej czasu na zastanowienie się, zanim naprawdę już podejmie się jakąś, jakąś decyzję, to już sami będziecie wiedzieli, czego to bardziej dotyczy, czy z, z sfery zawodowej, czy relacji związkowych, partnerskich, czy tutaj jeśli chodzi o, o rodzinę. Także na spokojnie, na spokojnie podejść z taką pieczołowitością, ogarnąć tą swoją przestrzeń, nie lękać się, prawda? A znajdziecie rozwiązanie poprzez medytację, wyciszenie. Tutaj przyjdą do Was pewne odpowiedzi, prawda? Nie działać, nie działać chaotycznie przede wszystkim. Kochani, tło czytania, karta świata, Archanioł Michał. To wydaje mi się, jeżeli podejdziecie do pewnych swoich działań w tym czasie października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jeżeli dostosujecie się tutaj do, do tego, co radzi tarot, to będzie to dobrze wykonana robota.
Odzyskacie radość, zadowolenie i odbierzecie sobie nagrodę. To jest właśnie taka ścieżka ku, ku oświeceniu. Zakończy się jakiś etap w waszym życiu. Być może właśnie ta dziesiątka powietrza, to niekorzystne, to co właśnie tam jesteście już mentalnie w-, zmęczeni i chcecie, aby pewne trudne sytuacje zakończyły się, to, to tak się, tak się stanie. I tutaj właśnie karta kochanków, ona też o tym mówi, że mm, po mm, podejściu w taki sposób, jak tarot tutaj radzi, to zdecydowanie będziecie mieć lepsze porozumienie, czy to właśnie w związkach intymnych, partnerskich, czy jeśli chodzi o tutaj o rodzinę, ale kochani, czy też właśnie na, na polu zawodowym. Ale zobaczmy, co tutaj jeszcze magiczne syrenki i delfiny chcą dopowiedzieć, co może być dla Was przydatne na czas października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jak, jak tutaj się wypowiedzą magiczne syrenki. Tak, Twoja intuicja ma rację. Podejmij odpowiednie działanie. Tak jak wcześniej mówiłam, tutaj w tym księżycu też może będziecie mieli wzmożoną tą, tą intuicję, prawda? To jest takie ważne parapsychiczne spostrzeżenia. Tutaj yy, poprzez te wasze odczucia odnoszę wrażenie, że podejmiecie odpowiednie działania. Czyli w tej ósemce ziemi też tutaj ta karta o tym mówi, pokazuje, że właśnie być może zostaniecie docenieni przez pewne wasze działania, zachowania i tak jak będziecie się tutaj komunikować z, z innymi. Także to tyle, kochani, dla zodiakalnego wodnika na czas października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Weź na tyle, na ile czujesz, że coś takiego się dzieje.
zadziewa się w, w twoim, w, w twoim życiu i jak sobie tutaj poradzić z pewną trudną sytuacją dla Ciebie. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo proszę o komentarze, czy rezonuje, czy nie, o łapki w górę, o subskrypcję mojego kanału. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do kolejnego usłyszenia.